Pracowali cały rok. Nauczanie domowe. drugiego maja. Dzieje apostolskie, rozdział jedenasty, werset od dziewiętnastego do dwudziestego szóstego. Ci, których rozproszyło prześladowanie, jakie wybuchło z powodu Szczepana, dotarli aż do Fenicji, na Cypr i do Antiochii, głosząc słowo samym tylko Żydom. Niektórzy z nich pochodzili z Cypru i Cyreny. Oni to po przybyciu do Antiochii przemawiali też do Greków i opowiadali dobrą nowinę o Panu Jezusie. A ręka Pańska była z nimi, bo wielka liczba uwierzyła i nawróciła się do Pana. Wieść o tym doszła do uszu Kościoła w Jerozolimie. Wysłano do Antiochii Barnabę. Gdy on przybył i zobaczył działanie łaski Bożej, ucieszył się i zachęcał wszystkich, aby całym sercem wytrwali przy Panu. Był bowiem człowiekiem dobrym i pełnym Ducha Świętego i wiary. Pozyskano wtedy wielką liczbę dla Pana. Barnaba udał się też do Tarsu, aby odszukać Pawła, a gdy znalazł, przyprowadził go do Antiochii i przez cały rok pracowali razem w kościele, nauczając wielką rzeszę ludzi. W Antiochii też po raz pierwszy nazwano uczniów chrześcijanami. Przyjrzyjmy się teraz współpracy Barnaby z innymi. Najpierw widzimy, że Barnaba przychodzi do grupy ludzi, która jest mieszanym towarzystwem. Część jest Żydów, część jest Greków. Dla Barnaby wielka radość powstała z tego powodu, że również Grecy uwierzyli. To oczywiście było czymś wyjątkowym, czymś nowym, ale dla Barnaby, który miał szerokie serce, czymś wspaniałym. Barnaba, posłany przez apostołów, wszedł w trud tych z Cypru i z Cyreny, swoich braci wcześniejszych, głoszących tam w Antiochii Słowo Boże. Nie zniszczył tego, co zrobili poprzednicy, ale to rozwija. Co więcej, widzi, że pracy jest tak dużo, że potrzeba pomocy, więc ściąga, odszukując Szawła, pomoc. Ściąga współpracownika. Zatrudnia kogoś, kto do tej pory był bezczynny. I tu zauważamy znowu serce Barnaby, który cenił dary, które w Pawle zobaczył, dostrzegł, cenił.
Uznawał i pewnie był gotów pochwalić. Po drugie, powierzał zadania i dawał odpowiedzialność. Ufał Szawłowi, choć nie miał on pewnie wielkiego doświadczenia w tym względzie, ale jednak Barnaba, ufając, jako współpracownika stawia go koło siebie, powierzając te zadania. I współpracują owocnie przez cały rok. Uzupełniają się, wzmacniają, rozwijają. Owocem tej współpracy była jasno rozpoznawalna wspólnota. Wspólnota, która miała profil, miała duchowość, miała nazwę. Po raz pierwszy ci wierzący naśladowcy Chrystusa zostali właśnie tak nazwani chrześcijanami. Jaka współpraca buduje wspólnotę? Która z twoich współpracujących z tobą osób tworzy takie właśnie środowisko, że razem budujecie wspólnotę, tworzycie ją, kształtujecie, rozwijacie. To jest owocna praca. Przez cały rok troszczyli się o wspólnotę, budowali tę wspólnotę, kształtowali ją. To jest cecha Barnaby. Zadanie dla ciebie na dziś. Tak działaj z najbliższymi współpracownikami, aby powstawała wspólnota, aby była ukształtowana w sposób jasny, konkretny, z profilem, z duchowością i z nazwą. Niech Ci błogosławi w tym Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.